Witam gorąco i serdecznie w powyborczej audycji Mojej Norwegii. Jakie są wyniki wyborów, każdy z nas wie. Jedni są zawiedzeni, inni nie są zawiedzeni, inni jeszcze kompletnie, naprawdę kompletnie w ogóle się tym nie interesują. I tak jak jest, jest dobrze, albo tak jak jest, jest źle, bo niektórym zawsze jest źle, niektórym jest zawsze dobrze, a innym jest zawsze nie tak jak trzeba. W dzisiejszej powyborczej audycji Mojej Norwegii porównam to, jak głosowali Polacy poza granicami Polski. To znaczy, jak rozkładały się głosy na poszczególnych kandydatów w Norwegii, Wielkiej Brytanii i w USA. Jednak na początek uściślę i wyjaśnię dla tych osób, które nie do końca wiedzą, że jeżeli głosowały w pierwszej turze wyborów, mieszkają poza granicami Polski i dostały pakiet wyborczy, to również w drugiej turze wyborów będą mogły głosować i taki pakiet wyborczy do nich dotrze. Te osoby, które z różnych względów nie głosowały, nie zapisały się na pierwsze głosowanie, do pierwszej tury wyborów, to mogą to zrobić, ale tylko dzisiaj, czyli w poniedziałek do godziny 12. Jak to zrobić, opisane jest dokładnie u nas na stronie. Można to zrobić osobiście, można to zrobić online za pomocą serwisu e-wybory lub można to swoje zgłoszenie wysłać telefaksem. A teraz przechodzę do meritum. Na chwilę obecną mam najnowsze dane, które pochodzą z 99,77% obwodowych komisji wyborczych. Skupmy się na czterech pierwszych kandydatach, bo w każdym miejscu i w Polsce, i w Wielkiej Brytanii, i w Norwegii, i w USA czterech kandydatów było na pierwszych pozycjach w różnej ewentualnie konfiguracji. A ci kandydaci to obecny prezydent Duda Andrzej Sebastian, Trzaskowski Rafał Kazimierz, Hołownia Szymon Franciszek i czwarty kandydat Bosak Krzysztof. Być może z powodu braku drugiego imienia jest na czwartym miejscu, być może uda się zmienić to imię i dodać, będzie wtedy w następnych wyborach wyżej. A przechodzimy do podsumowania. W Polsce na Andrzeja Dudę, jak wiemy, oddano 43,67% głosów, na Trzaskowskiego Rafała 30,34%, na Hołownię Szymona 13,85% i na Krzysztofa Bosaka bez drugiego imienia 6,75%. W Norwegii najwięcej głosów zdobył Trzaskowski Rafał i było ich 46,54%. Na drugim miejscu był Hołownia Szymon 20,04%. Na trzecim miejscu obecny prezydent Andrzej Duda 16,91% i na czwartym miejscu stawkę zamykał Bosak Krzysztof 10,55%. Z kolei w Wielkiej Brytanii, która również interesuje wielu Polaków, bo jest również krajem emigracyjnym, wyglądało to następująco. Trzaskowski Rafał na pierwszym miejscu i zdobył 47,89%, czyli więcej niż w Norwegii i więcej niż w Polsce zdecydowanie. Hołownia był na drugim miejscu 18,63%, na trzecim kolejnym miejscu Duda Andrzej, obecny prezydent, 15,09% i na czwartym miejscu znowu zamykający stawkę pan Bosak Krzysztof zdobył ponad 10%, a konkretnie 10,61%. Czyli wygląda to tak, że w Wielkiej Brytanii zdobył więcej Trzaskowski, Hołownia zdobył mniej, Duda zdobył mniej, a Bosak zdobył troszeczkę więcej. Jak to wyglądało w USA? Jak wiemy, USA to jest emigracja jedna ze starszych, tam wiele osób głosuje starszych, które już wiele lat mieszkają poza granicami Polski i wygląda to następująco. Na pierwszym miejscu Duda Andrzej Sebastian z ponad połową procent głosów, bo 50,67. Trzaskowski Rafał Kazimierz na drugim miejscu 34,62. Hołownia Szymon Franciszek na miejscu trzecim 6,23 i znowu zamykający stawkę bez drugiego imienia Bosak Krzysztof 5,45% głosów. Czyli w USA Andrzej Duda zdobył więcej głosów niż w Polsce procentowo. Trzaskowski Rafał również zdobył tych procent głosów więcej. Być może wynikało to po prostu z ilości informacji, które docierały do Polonii amerykańskiej, że tych kandydatów jest według informacji, których do niej docierało, mniej i poważnych było tylko kilku, na których zdecydowali się głosować. Być może było również podobnie w przypadku Norwegii. Pod naszymi artykułami wywiązały się jednak naprawdę niesamowite dyskusje, przerzucanie się różnymi argumentami, epitetami, kompletnymi bzdurami. To tak jak bywa po wyborach. Jak wiemy, kolejna tura jest za 2 tygodnie w niedzielę. Zapraszam oczywiście do głosowania. Niech wygra lepszy. Dzisiaj nie ma standardowego podsumowania tygodnia, jest taki jakby odcinek dodatkowy, powyborcze studio mojej Norwegii. A my w tym powyborczym studiu widzimy się za 2 tygodnie i do tego czasu na pewno będziemy się widzieć jeszcze wiele razy w podsumowaniu dnia, podsumowaniu miesiąca na pewno też oraz w wywiadach, do których serdecznie zapraszam, a także oczywiście do filmów komentujących różne wydarzenia, komentujących komentarze Polaków mieszkających w Norwegii. Życzę Wam przyjemnego popołudnia, przyjemnego wieczoru i naprawdę niesamowicie przyjemnej nocy. Do zobaczenia, dzięki, cześć.